Cześć, oglądacie Baniak Baniaka, a Baniak to ja. Na początku chciałbym bardzo podziękować za ciepłe przyjęcie w sieci. Obejrzeliście mój pierwszy odcinek i z tego co widać, wasze komentarze były bardzo motywujące do dalszej pracy. Szczególnie dziękuję tym osobom, ponieważ niesamowicie pozytywnie nakręciliście mnie do dalszej pracy. Poza takim jednym gościem, którego gdybym mógł, to bym go za... Dzisiaj pomogę mistrzom gry w przygotowaniu jednego z handoutów, czyli zrobimy list. Czemu zrobimy, a nie napiszemy? Dlatego, że napisanie to tylko jeden z elementów stworzenia. Nie będziecie pisali listu do babci, tylko macie zrobić coś, co pomoże waszym graczom na sesji. Czemu akurat list? Dlatego, że list jest świetnym narzędziem do rozpoczęcia przygody. Jest także bardzo dobrym elementem, który może dokonać zwrotu akcji, nakierować naszych bohaterów albo podać im nowe pomysły. Albo po prostu dodać jakiegoś smaczku na sesji, ponieważ list wcale nie musi niczego wprowadzać. Graczowi na pewno byłoby miło, gdyby jego postać dostała list od starego przyjaciela bądź członka rodziny, prawda? Poradnik podzieliłem na trzy części. Pierwsza z nich to treść listu i tym zajmiemy się dzisiaj. W drugiej zasugeruję, jak taki list powinien wyglądać, a w trzeciej co zrobić, by list nie był tylko listem. Ważna uwaga, list będziemy tworzyli tak, aby pasował do klimatów fantasy. List nie odnosi się do klimatów cyberpunk czy czasów współczesnych, takich jak Zew Cthulhu, ale może też coś z tego skorzystacie. Bierzmy się zatem do roboty i zajmijmy się treścią naszego listu. Pomyślcie, czym ten list ma być i jaki ma mieć cel. Czy ma wprowadzić graczy do nowej przygody, podać im nowy pomysł, a może wysłać ich w jakąś nową podróż, a może po prostu poinformować o czymś dawnym i zapomnianym, a może po prostu chcecie, żeby list dodał smaczku do waszej sesji. Osobiście lubię każdą z tych opcji i bardzo często stosuję listy na swoich sesjach. Bohaterowie moich graczy często dostają listy na przykład od swoich przełożonych z nowymi wytycznymi, od rodziny z życzeniami urodzinowymi, od przyjaciół z prośbą o pomoc albo listy miłosne od ukochanych. Mogą to być listy z pogróżkami od ich prześladowców. Mogą to być listy od nieznajomych chcących wynająć naszych bohaterów albo listy wrogów, które udało się przypadkiem przechwycić. Pomyślcie sami, co to będzie. Napiszcie sobie najpierw na brudno jego treść. Pamiętajcie o odpowiednim zwróceniu się do odbiorcy. Pamiętajcie także, kto jest w ogóle nadawcą listu. Jeśli będzie to uczony, będzie oczywiście używał innych zwrotów niż mieszczanin, urzędnik albo wieśniak. Nie łączcie całego listu w jeden akapit. Pamiętajcie o wstępie, rozwinięciu i zakończeniu. Pamiętajcie też o pozdrowieniu i podpisaniu się. Pomyślcie, czy nadawca będzie chciał się w ogóle podpisać. Może użyje swojego pseudonimu, a może tylko swoich inicjałów. A może podpisze tylko nieznajomy albo twój przyjaciel. Możecie użyć także takich dodatków jak Miejsce i czas, gdzie napisano list, albo postscriptum, czyli P S na końcu. I w nim możecie zacząć jeszcze jakąś ciekawą informację. Moja sugestia jest, żebyście nie robili zbyt długiego listu. Powinien być krótki i treściwy. Spróbujcie zmieścić się na jednej stronie A cztery. Nie zanudzajcie graczy zbyt długim czytaniem, ale też nie bądźcie minimalistami. Gdy napiszecie już list na brudno i macie jakieś wątpliwości, dajcie go komuś do przeczytania. Waszej mamie, dziewczynie, może koledze. Na pewno uznają was za wariatów, ale może dadzą jakieś pomysły albo poprawią wasze błędy. O właśnie, błędy! Nie róbcie błędów, nie możecie nawet robić błędów. Jeśli macie wątpliwość co do pisowni jakiegoś wyrazu, po prostu sprawdźcie go w słowniku. Czasem widzę, jak ludzie piszą poszłem albo zamiast wszedł mówią weszedł. Test mi nie weszedł. Weszedł. Ludzie nawet w wyrazie żółw potrafią zrobić trzy błędy ortograficzne, więc naprawdę uważajcie na pisownię. Chyba że robicie błędy celowo, bo nadawca jest analfabetą. Wtedy okej, ale poza tym wykluczone. Dobra, macie już treść na brudno, czas przenieść to na papier. Jak to zrobić? Opcja pierwsza. Szybsza, łatwiejsza, tańsza, ale czy lepsza? Sami ocenicie. Napiszcie wszystko w programie typu Word. Ułóżcie tak, jak powinien wyglądać list, a następnie dobierzcie czcionkę, aby przypominała pismo ręczne. Tylko nie taki, żeby przypominał list gimnazjalistki. Wybierzcie coś bardziej dostojnego. Zwróćcie uwagę, że większość czcionek nie ma polskich znaków. To rzeczywiście jest problem, nie znajdziecie tam takich liter jak on czy e. Rada jest taka, nie używajcie po prostu polskich liter. Zamiast on napiszcie a. Jest to właściwie błąd, ale w tym przypadku możemy po prostu na niego nie zwracać uwagi. Jeszcze raz sugeruję Wam napisanie w formacie A cztery, ale jeśli chcecie, żeby list był większy, możecie zrobić format A trzy, a potem dwie kartki po prostu skleić. Wtedy przerzućcie po prostu widok do orientacji poziomej i wydrukujcie na dwóch kartkach A cztery, skleicie je. Ułożony list drukujecie i patrzycie, jaki jest piękny. Jeśli coś Wam się nie podoba, poprawiacie i jeszcze raz. Ważna uwaga, nie używajcie żadnego tła. Szkoda na to tuszu, a po drugie zajmiemy się tym później i będzie wyglądało znacznie lepiej. Druga metoda to napisanie ręczne. I tutaj kilka zastrzeżeń. Zapomnijcie o długopisach, markerach, ołówkach, kredkach, flamastrach, cienkopisach, a nawet o węglu. Używajcie tylko pióra i atramentu, więc musicie się w nie zaopatrzyć i dodatkowo musicie ładnie pisać. Ja swoje pióro kupiłem w kramie Melnira za piętnaście złotych, a atrament dostaniecie w każdym papierniczym za maksimum dziesięć złotych. A teraz pisanie. Jeśli macie lekarskie pismo, lepiej poproście kogoś starszego lub kobietę. A najlepiej poproście starszą kobietę. Super, jakby to była wasza babcia. Do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku kaligrafia była przedmiotem w szkole, więc jest szansa, że wasza babcia naprawdę ładnie pisze. Ważna uwaga. Pisać piórem i atramentem należy po przygotowaniu papieru, o czym będę mówił w następnym odcinku, bo w przeciwnym wypadku możecie stracić to, co wcześniej napisaliście. Ale biorąc pod uwagę trud, jaki należy włożyć w ręczne napisanie listu, sugeruję zająć się listem drukowanym.
Bo wiem, że jesteście niecierpliwi i chcecie pójść na łatwiznę. Dobra, macie napisany i wydrukowany list, zawarliście w nim wszystko, co chcieliście. List ma nadawcę i adresata, datę i miejsce, przywitanie i wstęp, rozwinięcie i zakończenie, pozdrowienie, pożegnanie, postscriptum i podpis. Ale nie możecie go oddać na takim papierze. O tym, jak przygotować papier, opowiem w następnym odcinku. Tą zapowiedzią kończę swoje wywody. Dzięki za oglądanie. Zachęcam do lajkowania, komentowania na Facebooku oraz na YouTubie. Jeśli podoba Wam się mój kanał, możecie kliknąć subskrybuj, będziecie wtedy na bieżąco, albo zachęcam do pozostawienia komentarza na dole. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, grajcie w R P G, oglądajcie Baniak Baniaka i grajcie z głową.